Witam Was serdecznie, moi drodzy. Odpowiedzmy sobie na jedno z podstawowych pytań. <clears throat> Sklepy wielkopowierzchniowe typu Lidl, Biedronka, Tesco, Kaufland, Aldi sprzedają produkty spożywcze. <clears throat> Produkty spożywcze w tych sklepach znajduje się taka jedna mała półka z żywnością eko. Eko. Należałoby włączyć myślenie i zastanowić się w ogóle tak naprawdę, co jest resztą. Co jest resztą? Skoro jedna półka jest ekożywnością, w którym w ekologii można też stosować glifosat, bo to jest abstrakcja, panie ministrze Ardanowski, to odpowiedzmy sobie na jedno z podstawowych pytań. Co jest reszta? Jest to związek chemiczny, proszę Państwa, <clears throat> sprzedawany za potężne pieniądze polskim konsumentom. Za zgodą, proszę Państwa, władz i rządu. Rząd bardzo dokładnie wie i wszyscy politycy o tym wiedzą, że żywność sprzedawana na terenie sieci wielkopowierzchniowych w Polsce nie jest żywnością, jest to tylko i wyłącznie produkt udający żywność. Jest to związek chemiczny, bilet na onkologię, bo na pewno nie jest to żywność, która powinna być sprzedawana. I teraz odpowiedzmy sobie na jedno pytanie. Wysyłacie dzieci do przedszkoli i do szkół. Zastanówcie się, z czego jest robiona żywność dla waszych pociech, które dostają żywność w przedszkolu, czy w żłobku, czy w szkole. Dostają związek chemiczny. Skoro w szpitalach sprzedawane są związki chemiczne i woda mineralna w plastiku, bisfenol A rakotwórczy, to upadliśmy już do poziomu zerowego i społeczeństwo na to się godzi. Godzimy się na to, żeby oficjalnie nas truć. Mój kolega, dosyć dobry, proszę Państwa, choruje na nowotwór nerki z przerzutami. 3 operacje, bardzo dobre w życiu osiągi, czarny pas. Chłopak, proszę Państwa, starszy jest zaledwie ode mnie o 5 lat. 5 lat przeszedł tak naprawdę katorgę życiową, przechodzi przez właśnie rolników, przez ministrów rolnictwa, morderców, proszę Państwa, tak trzeba to nazywać, bo takich rolników, którzy, proszę Państwa, leją glifosat na zboża, na grykę, na rzepak, I desykują to, proszę Państwa, stosując, a mając świadomość, że jest to substancja niebezpieczna, a będąc jeszcze kompletnym idiotą, bo przecież w ciągniku siedzi niejednokrotnie bez kabiny, albo z kabiną jedzie opryskiwaczem, proszę Państwa, i to bezpośrednio leci na niego. Nawet jakby miał ciągnik zamykany, to i tak, proszę Państwa, ten glifosat dostaje się do środka. Nie dość, że truje siebie, to truje jeszcze sąsiadów za płotem, skaża środowisko, wodę. To wszystko, proszę Państwa, nas zabija. Świadomość konsumencka jest strasznie uboga. A to właśnie o to chodziło, żeby nas depopulować. Zobaczcie, jak wyglądają dzisiaj, proszę Państwa, dzieci, jak mutanty po prostu. Tłuste, grube, te dzieci się porobiły, schorowane, bo dostają syrop fruktozowo-glukozowy, dostają olej palmowy w maśle, dostają bułki desykowane glifosatem. Te mleczko, które dostają w sklepie, to też te zwierzęta są skarmiane, proszę Państwa, paszami niewiadomego pochodzenia, w ogóle są niebezpieczne. I co należy zrobić? Należy zrobić niezwłocznie, ale to każdy normalny, proszę Państwa, premier, prezydent, parlament w trybie natychmiastowym zakazałby w ogóle stosować tego. No, tak, eko śmiech na sali, tak, dokładnie, eko to jest śmiech na sali. Tam niejednokrotnie metale ciężkie są przekroczone znacznie. I trzeba sobie jasno i wyraźnie odpowiedzieć. Trzeba nakazać, proszę Państwa, zakazać stosowania glifosatu, powołania Agencji Bezpieczeństwa Żywności, to instytuty naukowe do natychmiastowej przebudowy. To po prostu nie może być tak. I dzisiaj to jest wstyd, wstyd rektorzy, wstyd dla uczelni, wstyd dla SGGW w Warszawie, żebyście wy się wstydzili, żebyście to słyszeli, co ja wam mówię, a ja was dopadnę w Warszawie, przyjadę do tej Warszawy na SGGW i zobaczycie, jaką jazdę ja zrobię. Jak na SGGW sponsorem, proszę Państwa, SGGW i zarówno, proszę Państwa, rozdawaniem kiełbasek studentom zajmuje się korporacja zagraniczna. Tak. Tak wygląda dzisiaj prawda o uczelniach w Polsce, które są instytutami naukowymi sponsorowanymi z budżetu krajowego, które powinny stać na straży i badać i alarmować, co się dzieje, to dzisiaj one biorą udział w ewidentnej depopulacji narodu polskiego. To Polak Polaka zabija. Dla szmalcu to już zatraciliście przyzwoitość. Trzeba Przepraszam. Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć i odpowiedzieć sobie na pytanie podstawowe. Czy tak dalej ma być? Czy chcecie iść na cmentarz? Ale jak widzę zaangażowanie rodziców, którzy chorują, dzieci, które chorują albo strute są glifosatem, w całą tą akcję, gdzie wam się nawet nie chce udostępniać, nie chce się tego przesyłać, to wszystko trzeba przesyłać do mediów, proszę państwa, do telewizji, do wszystkich. My powinniśmy dzisiaj zasypać mailowo wszystkie telewizje, wszystkie radia, wszystkie gazety wynikami badań laboratoryjnych. To nikomu się tego nie chce robić. Wykupcie sobie miejsce na cmentarzu. Jak nie chce wam się ruszyć dupy, bo nie macie przyzwoitości troszeczkę w sobie, to zobaczycie, jak to się skończy. Ja mogę wam powiedzieć już dzisiaj, jeśli nie zabroni się rolnikom stosowania glifosatu w Polsce, nie zacznie się kontroli systemu przetwórstwa rolno-spożywczego w Polsce, to wylądujemy na cmentarzu. A ty, Ardanowski, oszuście jeden, francowata mendo, Krzysiek, znam cię bardzo dobrze, ale jesteś francowata menda. Jeżeli ty mówisz, że polskie rolnictwo będzie kwitło, to ja ci powiem, jakie polskie rolnictwo będzie kwitło. To wielkopowierzchniowe, gdzie są gospodarstwa rolne po 2, po 3 tysiące hektarów, które walą wszystko glifosatem, wszystko jest przenawożone i będziecie sprzedawać to konsumentom za niebagatelne pieniądze. Import kwitnie do Polski, przywożona jest z Ukrainy zboże, przywożone jest, proszę państwa, soja, wszystko po prostu jedzie z Ukrainy, a już z Europy zalewa nas mięso. Dlatego, że mamy taką politykę rolną, takich ministrów, jakich mamy, proszę państwa, od 25 lat. I jeżeli ktoś mi powie, że polskie rolnictwo jest fantastyczne, jest dobre, to ja wam powiem, jak to jest. To jest rozbójnictwo na roli, a nie polityka rolna. To nie jest produkcja rolna. My nie potrzebujemy 300 tysięcy gospodarstw rolnych, tylko potrzebujemy milion gospodarstw rolnych i rozproszonych. My potrzebujemy na dzień dzisiejszy w trybie natychmiastowym dywersyfikacji produkcji rolnej, przetwórstwa mięsnego. Nie, proszę państwa, centralizacji, tylko decentralizacji. To muszą być punkty przetwórstwa, a wołowina kulinarna nasza polska ma trafiać do polskich konsumentów, a nie wyjeżdżać za granicę. To jest twoja polityka rolna, Ardanowski. Razem z tym swoim Dudą i tym zasranym związkiem zwanym Solidarnością Rolników Indywidualnych. Bo jak ja bym spotkał panią Hałas, to tak bym jej naprawdę dzisiaj opowiadał, żebyście dopiero zobaczyli, jaka ona jest malutka. Nie dość, że jest mała, to jeszcze działa przeciwko polskiemu rolnictwu i działa przeciwko polskiemu konsumentowi. To jest związek taki sam jak tyle warty, co Izba Rolnicza. No na natychmiastowej likwidacji Izby Rolniczej.
Takie gospodarstwa, opryskiwacze i glifosat lejący się na pewno polskiemu konsumentowi nie jest potrzebny, ale PKB tworzą konsumenci i to konsumentów trzeba uświadomić, jak poważnie są truci. Z każdej strony są truci. Więc pani Hałas, pani poseł, przewodnicząca Związku Zawodowego Rolników Solidarność RI, pytam się panią jasno i wyraźnie, skąd w dzieciach i w konsumentach glifosat? To jest pani polskie piękne rolnictwo i pani z tym parówką Dudą amerykańską będzie pani udawała, że co? Że wy będziecie o rolnictwo dbali? Wy już zadbaliście. Ty już, Tereska Hałas, ty już tak zadbałaś o polskie rolnictwo i o ten związek, że tego związku tak naprawdę Solidarności Rolników nie ma. Tak zadbałaś o polskie rolnictwo, że polscy konsumenci są struci. Tak zadbaliście wspólnie wy wszyscy o to polskie rolnictwo, że ono upada, a banki przyjmują gospodarstwa rolne. Więc trzeba wam powiedzieć prosto w twarz. A jak chcecie konferencji i dyskusji z udziałem pana prezydenta, to my z konsumentami i zarówno, proszę państwa, ze strutymi chętnie weźmiemy udział w takiej debacie i dyskusji na temat polskiego rolnictwa i zobaczycie, jak was szybko rozjedziemy. Nie potrzebujemy dłużej niż 15 minut takiej debaty. A rozjadę Dudę, Ardanowskiego i wszystkich. Zobaczycie, jak wam dam popalić i pokażę, jakie jest wasze wspaniałe, cudowne to polskie rolnictwo systemem przetwórstwa rolno-spożywczego, w którym sprzedaje się mięso jako mięso polskie z kodem kreskowym Izraela. Więc te oszustwa, Ardanowski, to możesz sobie wsadzić w buty. I ja już ci nie popuszczę i nie cofnę się nawet o krok, a wręcz będę par po prostu na pełną parę. Dzisiaj wysyłamy kolejne pisma do KFC, do Orlenu, do Ministerstwa Rolnictwa, do Ministerstwa Zdrowia po 50 tysięcy, żeby płacili na zrzutkę na badania dzieci. I zróbcie to naprawdę, mówię jasno i wyraźnie. Każdy struty ma obowiązek złożyć zawiadomienie do prokuratury okręgowej o ludobójstwie. Jeżeli nie chcecie, to się sobie już wykupcie. Zamiast piękne domki, działki kupować, to już sobie kupcie miejsce na cmentarzu, kupcie sobie trumnę, kładźcie się do niej i nie płaćcie podatków. Pierdolcie w dupę te podatki. Przepraszam, że brzydko powiedziałem, bo i tak pójdziecie do piachu i nie będzie nikt wam nic z tego tytułu mógł zrobić cokolwiek. Nie płaćcie w tym kraju podatków na tą chorą politykę. Ja jestem za tym, żeby każdemu rolnikowi, który stosuje glifosat, proszę Państwa, zabrać dopłaty. Maksymalizacja gospodarstw rolnych w Polsce 300 hektarów, natychmiastowe rozdrobnienie gospodarstw rolnych i decentralizacja systemu przetwórstwa rolno-spożywczego, a w szczególności ubojni i hodowli zwierzęcej. Powrót do hodowli zwierzęcej do organiki, odbudowy próchnicy glebowej i do prawdziwego rolnictwa. A jak komuś nie pasuje, to niech rezygnuje. Jest bardzo dużo rowów do robienia, jest pracy w nadleśnictwie i koniec z taką polityką rolną, koniec z takim czymś. Gospodarstwa naturalne, żywność naturalna. Jak chcecie mieć półki w sklepach, to z niezdrową żywnością, to proszę Państwa, napiszemy półka dla samobójcy. My chcemy półki z naturalną żywnością, kontrolowaną, przebadaną, ze wszystkim od lewej do prawej, a w środku może być półka dla samobójcy. Jak ktoś chce się zabijać, to proszę bardzo, to zapierniczeć na półkę dla samobójców. I tak powinno wyglądać. Ale jeżeli wy się aktywnie do tego nie włączycie, nie będziecie tego rozpowszechniać, nie będziecie tych artykułów prasowych, wyników badań rozsyłać, nie będziecie walić tego do mediów, nacisku nie będzie społecznego na media, to my nic nie osiągniemy. Siedźcie na dupie i efekt będzie jeden. Dobry Jezu, a nasz Panie Anielski Orszak niech twą duszę przyjmie. Byłeś głupi, umrzesz głupi. Twój ZUS zarobi na tobie. Pozdrawiam.